Witam bardzo serdecznie na moim kanale, tym razem opis patcha 12.5 i oczywiście chciałbym się z Wami przywitać po powrocie, bo w końcu mam internet. Po miesiącu, w sumie ponad, kiedy go nie miałem, w końcu mogę nagrywać, bo mam dobre łącze w Niemczech. Więc tak, ten patch będzie przede wszystkim trwał 4 tygodnie, nie 2 jak zawsze, ponieważ Riot Games tam musi pogadać o tym, jak rozwijać firmę, co zmieniać, żeby było dobrze i tak dalej. I starają się w tym patchu po prostu wszystko zrobić tak, żeby przyjemnie nam się grało. Czy tak będzie, to jak zwykle się okaże. Patch w skrócie, jak zwykle macie tutaj. Jest niby bardzo dużo zmian, ale lecimy od początku. Więc tak, najpierw duże zmiany, księga cech, więc brak dopasowanych emblematów, 0 do 4 aktywne cechy, teraz będzie 0,5 aktywnych cech, 1 dopasowany emblemat, 5-6 aktywnych cech, 6-7 aktywnych cech, więc to wszystko jakby takie mikrobufy. <laughs> 2 dopasowane emblematy, 7-8 aktywnych cech, 8-9, 3 dopasowane emblematy, 9-10 aktywnych cech, 10-11 aktywnych cech będzie. No i 4 dopasowane emblematy, 11 plus aktywnych cech i 12 plus aktywnych cech będzie. Więc takie tutaj zmiany w cechach. Ulepszenia. Dodatkowa moc umiejętności maga bitewnego. To mamy nerfik, było 30, 45, 60, teraz 25, 35, 50, więc to jest to nerfik. Jedność chemtechowców była srebrna, teraz będzie złota. Wstrząsające uderzenia była srebrna, teraz złota, czyli automatycznie jeśli to jest złote, to będzie mniejsza szansa na to. Jeśli dobrze ja to rozumuję, jak to zawsze działało. Czas odnowienia wstrząsających uderzeń było 7 sekund, teraz 6 sekund będzie, więc to jest buff. Nie, sorry, też nerf. <laughs> Zdrowie implantów cybernetycznych było 450 punktów, teraz 350 punktów, więc też nerf. Dezintegrator 2, 3, 4%, teraz 1,5, 2,5 i 4%, więc jest to nerf. Premia od obrażeń od ataku, mocy umiejętności pancerza i odporności na magię podwójnych kłopotów. Było 35, 45, 60, teraz 30, 40, 50, więc jest to również nerf. Obrażenia ładunku elektrycznego 90, 135, 180 punktów, teraz będzie 60, 100, 160, więc to są takie spore nerf. No, to jest spory nerf.
Liczba bohaterów kategorii czwartej kategorii 80. Były 3 pola, teraz 4 pola. A przewidywanie przyszłości 2. Złote jajo, świetliste relikty. Czas trwania porywistości świetlistego zefira i wygnania było 10 sekund, będzie 8 sekund. Złote jajo, świetliste relikty, maksymalne obrażenia od podpalenia świetlistej peleryny, świetlistej słonecznej peleryny 120% było, będzie 90% w ciągu 30 sekund. Więc dali czasówkę, a nie na stałe, no i mniejszy procent. Ok. No, może i faktycznie to wyważy coś. Co prawda ja dużo nie grałem w poprzednim patchu przez to, że neta nie miałem, ale mimo wszystko. Obrażenia od zaklęć Echa Ludena było 135, 200, 275, teraz 100, 150, 200, więc to też jest spory nerf. Nowość, przybij piątkę, pryzmatyczne. O, to musi być dobre. Zdobywasz 5 losowych bohaterów piątej kategorii. O kurde. Ej, <laughs> to jest spoko, tylko czy to jest aż takie warte? To jest warte, jeśli gramy jakiś build, który opiera się na piątkach jako carry. Wtedy to będzie git. Przybij piątkę pryzmatyczne może pojawić się wyłącznie jako trzecie ulepszenie. Ma to sens, żeby ktoś nie miał za szybko piątek, no. Zbrojownia przenośnej kuźni. Moc umiejętności paradoksu Zoni było 45 punktów, będzie 50 punktów, więc buff. Zbrojownia przenośnej kuźni, pancerz i odporność na magię paradoksu Zoni 35 punktów było, będzie 50 punktów, więc jest to też buff i to całkiem spory. Zbrojownia przenośnej kuźni, czas trwania niewrażliwości paradoksu Zoni było 2,5 sekundy, teraz 3 sekundy, też buff. Drugi oddech 3 usunięto, także tego już nie ma. Dodatkowe zdrowie potrójnej siły jest znerfione na każdym poziomie o 100 punktów zdrowia. Sporo. Potrójna siła może być oferowana tylko, gdy masz dwie lub więcej jednostek trzeciej kategorii. Zdrowie klona leśnej błyskotki zbufowane o 50 punktów zdrowia. I dalej cechy. Początkowa tarcza ochroniarzy jest zbufowana o 50 na pierwszych dwóch poziomach, znaczy połączeniach jakby. Potem macie 100 punktów na... Tak, tutaj 100 punktów jak macie... Ilu ich tam było? 6? Jak dobrze pamiętam. I 1200 na maksa, jak gracie w 100% ochroniarzy. No to ciekawe. Wzmocnienie leczenia i tarczy zaklinaczy jest bufowane tylko trochę tutaj. Na tych dwóch poziomach. O 5 i o 10%. Odporność na magię zaklinaczy również zostaje zbufowana o 5, 10, 20 i 25 punktów odporności na magię. To jest w cholerę tutaj na koniec. Czyli jakieś tank buildy chyba, co? Wiadomo.
Zaklinacze, coś w tym stylu wiadą, chyba z ochroniarzami. <laughs> Albo coś w tym stylu. Czas trwania ogłuszenia stróżów prawa było 4 sekundy, teraz będzie 3 sekundy. Tarcza ekspertów. A, tu mamy buffa również, ale jest to buff tylko na początku, na pierwsze 3 jakby połączenia. 20, 20 i 40 punktów. Modyfikacja. Heksteczowy smok innowatorów. Ryk smoka nie zapewniał 75% szansy na trafienie krytyczne. To jest mocny nerf. Teraz jednostki wzmocnione rykiem zawsze będą trafiać krytycznie, jeśli są w stanie. Zaklęcia wciąż wymagają brylantowej rękawicy i brylantowego lotosu. No to jest duża zmiana i innowatorzy już raczej tak silni nie będą. Zwiększenie obrażeń trafienia krytycznego elektryzującego ryku hekseczowego smoka innowatorów było 10%, teraz będzie 25%. To jest ciekawe. No. Tu mu usuwają to, a potem dają mu buffa od obrażeń. Krytycznych oczywiście. Ciekawe. Riot Games, to jest ciekawe bardzo. Obrażenia błyskawicy hekseczowego smoka innowatorów było 500 punktów, teraz będzie 600 punktów. <clears throat> Czyli z tego co widzę, to oni po prostu chcą, żeby byli grani tylko 7 innowatorów. 7 czy 5 ich było? I teraz zapomniałem już. No ale to maksymalna ilość innowatorów, nie mniejsza ilość. Tak mi się wydaje, że jak już chcesz grać innowatorów, to graj na pełnej, a nie lecisz w kulki. <laughs> No i teraz mamy już postacie. Postacie za 1. Obrażenia od spalenia Branda. Brand zbufowany, więc będzie więcej bił. 15 punktów na pierwszych dwóch poziomach i 25 na złotym. Dodatkowe, ojejku, sorry, dopiero wstałem. <laughs> Dodatkowe obrażenia spalenia Branda 150, 125, 300, teraz 165, 225, 300, czyli buff na brązowym Brandzie. Prędkość ataku Jarvana 0,65 jednostki było, teraz 0,6 jednostki, więc jest to nerf, będzie wolniej atakował. Osłabienie początkowej many Jarvana będzie wolniej się odpalał. Czas działania ogłuszenia niewymownej grozy Nocturna 2, 2,5, 3,5, teraz będzie 2, 2,5, 3. Czyli tu jest nerf tylko na złotym Nocturnie. Obrażenia niewymownej grozy Nocturna również znerfione, ale nie jakoś dużo. 50 punktów na złotym i 10 punktów na brązowym, na srebrnym bez zmian. Niewymowna groza Nocturna teraz poprawnie skaluje się z mocą umiejętności. Procentowe skalowanie obrażeń od ataku przebijającego bełtu Twitcha było 125, 135, 150, teraz 125, 130, 140, więc nerf na srebrnym i złotym Twitchu. Obrażenia podstawowe przebijającego bełtu Twitcha zostają zbufowane na brązowym Twitchu, takie same na srebrnym i znerfione na złotym. Spoko. Jednostki za 2.
Liczba strzałów w salwie Ash było 6, 7, 8, teraz będzie zawsze 8 strzał. Zasięg salwy Ash był związany z zasięgiem Asha, a teraz zasięg Ash plus jedno pole. Więc będzie po prostu miała większy zasięg, krótko mówiąc. Przeróbka. Obrażenia podstawowe zaklęcia Rek'Sai nie skalują się już z mocą umiejętności. Okej. Pancerz i odporność na magię Rek'Sai było 40 punktów, teraz będzie 45 punktów. Kradzież pancerza i odporności na magię Rek'Sai usunięte. 10%, teraz 0%, czyli już nie ma kradzieży pancerza i odporności na magię przez Rek'Sai. To jest spory nerf, tak szczerze powiedziawszy. Leczenie Rek'Sai było 150, 250, 400 punktów. Brak skalowania z mocą umiejętności. Teraz będzie 150, 200, 350, czyli nerf jest na srebrnej i złotej Rek'Sai i skalowane jest to z mocą umiejętności. No to trzeba by tu się pobawić w matematyka, czy to się faktycznie będzie lepiej skalowało, czy gorzej. Także ja się w to nie będę zagłębiał. Nowość. Rek'Sai. Jeśli Rek'Sai ugryzła swój cel już wcześniej, zamiast tego leczy się o 250, 350, 500. Skaluje się z mocą umiejętności punktów zdrowia. Łoto, to jest ciekawe. Będzie się leczyć dodatkowo. No, to jest dosyć ciekawa tutaj opcja. Postacie za 3 osłabienie początkowej many Ekko. Będzie się wolniej po prostu odpalał o 20 punktów many. Gnar. Zwiększony zasięg głazu Mega Gnara o jedno pole. To jest buff oczywiście. Obrażenia bezwzględnego pocisku Luciana 175, 275, 300, teraz 10 więcej na brązowym, 20 na srebrnym i 15 na złotym, także po prostu Lucian buff. Zdrowie Luciana zbuffowane o 50 punktów zdrowia. Pancerz i odporność na magię Luciana o 5 punktów, no pancerza i odporności na magię. Więc to są wszystko buffy Luciana. Obrażenia złowieszczych wizji Malzahara znerfione na brązowym, znerfione na srebrnym i znerfione na złotym Malzaharze na aż o 100 punktów obrażeń. Skalowanie obrażeń od ataku przebijającej ciemności Senny było 160%, teraz będzie 150%. Więc to też jest oczywiście nerf. Obrażenia przebijającej ciemności Senny znerfione na srebrnej Sennie i znerfione na złotej Sennie. Postacie za 4. Wzmocnienie początkowej many Ahri. To jest spoko, będzie się szybciej odpalać i to dosyć szybciej, bo aż 30 punktów many jej dają na start. Kąt między torami lotu sąsiadujących kul Ahri było 20 stopni, teraz będzie 10 stopni. Kuźwa, żeby stopnie w LoLu, to naprawdę matematycy muszą grać w LoLa, Boże, w TFT, <laughs> żeby to, wiecie, żeby wszystko ogarniać, to musisz mieć totalnie analityczny umysł, matematyczny umysł, musisz umieć wszystko wyliczać, najlepiej, żebyś w ogóle różniczki całki liczył. No, Riot, tak. <laughs> Oczywiście śmieszki śmieszkami, ale no trochę coś w tym <laughs> prawdy jest. Obrażenia zmiażdżenia Alistara, 50 punktów zdrowia mniej na pierwszych dwóch poziomach, czyli brąz, srebro i 100 punktów na złotym Alistarze. Czas działania ogłuszenia niszczyciela skarbca Brauma zostaje zbufowany o 25 setnych sekundy, pół sekundy i na złotym bez zmian. Zasięg Dravena były 3, Dravena były 3 pola, teraz 4 pola. Draven, nowość. Ma wrodzone 25% przebicia pancerza. Ok, czyli to jest po prostu jakby no, ciekawa rzecz i będzie bił tych tanków, mi się wydaje. Także Draven, jakiś build pod Dravena, myślę, że będzie całkiem ok. Premia do przebicia pancerza VIPa Dravena 50% było, a będzie 25%. Skalowanie obrażeń od ataku wirujących toporów Dravena 150, 160, 400, będzie 170, 180, 400, więc jest to również buff na brązowym i srebrnym Dravenie. Obrażenia podstawowe wirujących toporów Dravena 150, 200, 500 i teraz 120, 150, 400, więc to jest nerf. Czyli tutaj buff do przebicia, nie do skalowania obrażeń, dodają mu przebicie pancerza i nerfią podstawowe obrażenia. Ma to po części sens, jest to spowodowane raczej tym, że chcą zbalansować, a nie przesadzić. Obrażenia toksycznej fali Renaty. Swoją drogą, ja dalej nie mogę się nadziwić, kto wymyślił kuźwa nazwanie czempiona Renata Glesk. Kurde, no. <laughs> Ktoś tam chyba, wiecie, joint cika zajarał i wymyślił potem tą nazwę. Obrażenia toksycznej fali Renaty 45, 70, 240. To mamy 5 na brązowej w dół, 5 na srebrnej w dół i 20 na złotej Renacie w dół. Także no, nerfik. Prędkość ataku Sivir było 0,7 jednostki, teraz 0,8, więc jest to buff. Obrażenia miażdżycielki Spell Tower Vi 150, 225, 450, będzie o 25 mniej na brązowej, 25 mniej na srebrnej i bez zmian na złotej Vi. Obrażenia przy trzecim użyciu miażdżycielki Spell Tower Vi również znerfione o 50 punktów na brązowej i srebrnej i bez zmian na złotej. Postacie za 5. Maksymalne skalowanie zdrowia kolosalnego wejścia Galio było 5%, będzie 6%. Prędkość ataku Kajsy 1,1 jednostki, będzie 1,2 jednostki. Buff oczywiście, nieduży, ale jest. Obrażenia pożarcia Tahm Kencha zadawane celom odpornym na kontrolę tłumu było 35%, będzie 50%. Ej, to jest dużo. <laughs> Z 15% więcej. Halo Riot. Obrażenia do ataku Zeri 80 punktów było, będzie 85, więc Zeri też zbuffowana. Przedmioty dodatkowe. Zmniejszenie obrażenia trafienia krytycznego kamizelki cieniowej.
Było 100%, będzie 75%, więc jest to nerf oczywiście. Obrażenia od odbicia kamizelki cierniowej 60, 80 i 120 będzie 75, 100 i 150, więc jest to oczywiście buff do obrażeń od kamizelki cierniowej. No i teraz przechodzimy już do małych zmian. To są takie typowo kosmetyczne zmiany, więc mag bitewny nie będzie już oferowany, jeśli gracz ma w drużynie dwóch lub więcej snajperów. Dominacja może się pojawić tylko wtedy, gdy gracz wygrał poprzednią walkę. Gracz wygrał dwie lub więcej walk z rzędu. Ok, czyli to jest na pewno trochę utrudnienie, ale z drugiej strony ma to więcej sensu, tak mi się wydaje. Złote jajo, świetliste relikty, obrażenia kowalencyjnej iskry, świetlistej jonowej iskry, 30, 300% maksymalnej many było i będzie 275% maksymalnej many. No to nerfik leciutki. Złote jajo, świetliste relikti, drugi próg zdrowia potrzebny do ukrycia się dzięki zaranianiu świtu świetlistego ostrzu noża. Było 25%, będzie 30%, więc to tutaj znowu ciutkę buff o 5%. Złote dary mogą pojawić się wyłącznie jako drugie ulepszenie. Ok, to jest chyba ważne, mi się wydaje. Ostrze noża nie może być oferowane, jeśli masz 2 plus adeptów arkanów, 2 plus uczonych, 2 plus snajperów, 2 plus zaklinaczy. To dobrze, bo to jak wiecie, że jak pójdziecie już w jedną część jakby tego buildu z tymi jednostkami, to automatycznie wiecie, że już nie dostaniecie tego tutaj argumentu, także no spoko. Zbrojownia przenośnej kuźni. Szansa na wypadnięcie złota zapewnia przez kolekcjonera 50%. Tak było i będzie 60%, więc bufik. Nazwę błyskawicznej sprawiedliwości zmieniono na prawdziwą sprawiedliwość. A, to naprawdę kosmetyczna zmiana. Skarbiec 1 i 2 może się pojawić tylko jako pierwsze ulepszenie. Okej, dobrze wiedzieć, dzięki Riot za info. Premia do obrażeń od ataku dwustrzałowca było 10, 25, 40, 60 punktów. Teraz będzie 10, 25, 45, 80 punktów, więc jest to delikatny buff. O 5 punktów dokładnie. I o 20, jak macie wszystkich dwustrzałowców. Jednostki za 1, obrażenia od ataku Ezreala 4, o 5 punktów obrażeń mniej, czyli nerf. Jednostki za 2, to mamy obrażenia bombardowania Corkiego. Mamy 20 punktów na brązowym w dół, 15 na srebrnym i bufik o 17 na złotym Ezrealu. Więc jest to nerfo buff. <laughs> Nerfo buff. Dodatkowe zdrowie szalonego rozrostu Lulu. 25 punktów na brązowym więcej, 20 więcej na srebrnej Lulu i mniej o 15 na złotej Lulu. Jednostki za 3, tarcza, kajdan, dusz Morgany było 500, 600, 750, teraz 15 w dół na brązowej, 15 w dół na srebrnej i Moment, to jest 75 punktów na złotej. Jezu, po co ja to liczę? <laughs> Potem jeszcze faila zrobię, będziecie mi pisać w komentarzach, że kurwa matematyki nie umiem. Podstawowe obrażenia obrotu wirującego cienia Tryndamera 60, 90, 150 punktów, będzie 50, 75, 100. Także to jest też nerf damage'u na Tryndzie. Postacie za 4, obrażenia ataku Ireli 90 punktów, będzie 85 punktów, mały nerf. Skalowanie obrażeń od ataku kurtyny Jhina, procentówka zbufowana zostaje na brązowym Jhinie. Nazwę ataku pustyni Kha'Zixa zmieniona na atak pustki. No ma to sens, bo on jest z pustki. No i postacie za 5 to mamy tutaj pancerz i odporność na magię Jinx zbufowana o 5 punktów. Przedmioty. Próg zdrowia potrzebny do ukrycia się dzięki ostrzu nocy było 50%, teraz 60%. Obrażenia błyskawicy kosy Statika znerfione o 10 punktów obrażeń. Jeśli ktoś z Was gra te double up, czyli po prostu granie w premade, no to macie już jakby naprawiony czat drużynowy, a żeby pisać do wszystkich, po prostu musicie użyć komendy all. I tyle. Naprawione błędy oczywiście nie czytam, bo nawet nie wiem, że one istnieją. Tak jak mówiłem, nie za dużo grałem. Tu oczywiście patch w skrócie. I mam nadzieję, że jeśli Wam się podobało, to zostawicie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę i mam nadzieję, że wrócę do regularności po tym, jak mnie nie było przez brak internetu. A teraz trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!